Cześć, witam Was kochani na kanale Prawo Jazdy Auto Turbo. Kontrolki na desce rozdzielczej nieraz u kierowców po włączeniu danej kontrolki wywołują przyspieszone bicie serca, panikę, nerwy, stres. Z jednej strony może okazać się, że niepotrzebnie tak reagujemy, bo to może być na przykład brak płynu w spryskiwaczach, ale niestety również może pokazać poważną usterkę wiążącą się z kosztowną naprawą w serwisie czy w warsztacie. A teraz jedziemy z tematem. Jak wiecie, samochód posiada pierdyliard kontrolek. Im nowszy samochód, tym jeszcze bardziej zawiły piktogram na desce rozdzielczej. Omówimy sobie te najważniejsze kontrolki, najczęściej występujące w naszych samochodach. Jak wiecie, kontrolki dzielą się na zielone, czyli informacyjne, żółto-pomarańczowe, czyli tak zwane ostrzegawcze i czerwone, czyli te alarmowe. Omawiając kontrolki związane ze światłami zewnętrznymi w pojeździe, pojawi się na pewno kontrolka niebieska i żółta, ale to nie będzie świadczyć o tym, że mamy dostawać już palpitacji serca. Po prostu w zbiorze kontrolek kontrolka niebieska będzie informowała nas, że mamy włączone światła drogowe, tak zwane długie, a żółta, że włączyliśmy światła przeciągłowe tylne. Jeżeli pojawi się taka kontrolka, to znaczy, że mamy włączone światła pozycyjne. Tych świateł używamy w warunkach, kiedy nasz pojazd nie jest dostatecznie widoczny przez innych uczestników ruchu drogowego. Dotyczy to postoju naszego pojazdu w miejscu, które może ograniczać naszą widoczność. Jednym słowem określają pozycję naszego pojazdu i w warunkach nocnych nasz pojazd powinien być widoczny z odległości trzystu metrów przy dobrej przejrzystości powietrza. Pamiętajmy, że te światła również mają swoje zastosowanie, kiedy mamy awarię pojazdu. Wykonując postój, jeżeli mamy uszkodzone światła awaryjne albo nasz pojazd nie jest w nie wyposażony, włączamy światła pozycyjne. Kiedy jeszcze? Wtedy, kiedy jesteśmy holowani, pomijając trójkąt ostrzegawczy lub sygnał barwy żółtej, jeżeli holowanie odbywa się w trudnych warunkach ograniczających widoczność, również włączamy światła pozycyjne. Natomiast taka kontrolka informuje, że mamy włączone światła mijania. Włączamy je zaraz po przekręceniu kluczyków w stacyjce i jeździmy na nich dwadzieścia cztery godziny na dobę. Oświetlają drogę na odległość od czterdziestu do sześćdziesięciu metrów i świecą się asymetrycznie, czyli prawy reflektor świeci dalej, lewy krócej.
Taka kontrolka niebieska, jeżeli pojawi się na desce rozdzielczej, to znaczy, że jedziemy na światłach drogowych, czyli na tak zwanych długich. Pamiętajmy, możemy je włączyć, kiedy droga jest nieoświetlona, bez znaczenia, czy to jest obszar zabudowany, czy jesteśmy poza obszarem. Te światła oświetlają drogę na co najmniej sto metrów i świecą się symetrycznie, czyli dwa reflektory z przodu świecą na taką samą odległość. Pamiętajmy, by nigdy ich nie używać podczas mgły, a kiedy należy te światła przełączyć na mijania, macie to teraz wyszczególnione w tabeli. Żółta taka kontrolka to kontrolka świateł przeciwmgłowych tylnych. W zależności od konstrukcji i marki pojazdu światła te mogą występować albo z tyłu jedno po lewej stronie pojazdu lub na środku, a jeżeli występują dwa, to zawsze symetrycznie z lewej i z prawej strony pojazdu. Włączamy je, kiedy widoczność przed nami jest mniejsza niż pięćdziesiąt metrów. Jeżeli poprawią się warunki atmosferyczne, jesteśmy zobowiązani natychmiast je wyłączyć. Pamiętajmy, że włączamy je, kiedy nie tylko jest mgła, ulewa czy śnieżyca powodująca ograniczoną widoczność. Nie sugerujemy się nazwą światła, a interpretacją. Natomiast jeżeli nasz pojazd jest wyposażony w światła przeciwmgłowe przednie, bo nie są one obowiązkowe w pojazdach, oczywiście można je włączyć podczas mgły, ale można je włączyć również w warunkach ograniczonej widoczności, ulewa, śnieg. Wyjątkiem jest jazda nocą po krętej drodze. Wówczas dopuszczalne jest korzystanie z nich także przy dobrej widoczności, ale musi droga być oznaczona znakami ostrzegawczymi niebezpieczne zakręty pierwszy w prawo lub w lewo wraz z tabliczką droga kręta. Kolejna kontrolka, zielona strzałka, strzałki, czyli kierunkowskaz lub światła awaryjne. Jeżeli pojawi się migająca zielona strzałka w danym kierunku, to znaczy, że wykonujemy manewr zmiany kierunku jazdy w prawo lub w lewo, albo zawracamy lub zmieniamy pas ruchu. Natomiast jeżeli dwie jednocześnie strzałki zielone pojawią się, to najprawdopodobniej ostrzegamy o awarii naszego pojazdu lub pojawią się wtedy, kiedy gwałtownie, silnie przyciśniemy pedał hamulca, wówczas uruchomi się system E S S, czyli Emergency Stop Signal. Pamiętajmy, że światła te w pojeździe wydają akustykę. Jeżeli będzie ten charakterystyczny dźwięk odbiegał od tak zwanej normalności, będzie bardziej intensywny, szybszy, to znaczy, że prawdopodobnie mamy spaloną żarówkę. Zielona kontrolka, jeżeli się taka pojawi, to znaczy, że mamy włączony tempomat, który służy do kontrolowania i utrzymywania stałej prędkości samochodu bez naszej ingerencji.
Pozwala on na taką jazdę ze stałą prędkością zarówno na wzniesieniach, jak i na równej nawierzchni. Naciśnięcie na pedał hamulca lub sprzęgła spowoduje jego wyłączenie. Jeżeli pojawi się żółta taka kontrolka ostrzegawcza, to znaczy, że mamy niski poziom ciśnienia w oponach. Czy wpadać od razu w panikę? Nie. Pamiętajmy, nie zawsze to może wynikać, że złapaliśmy gumę. Może to na przykład wynikać pod wpływem zmiany temperatury. Czy również może pojawić się taka kontrolka ze względu na uszkodzenia mechaniczne takiego czujnika, na przykład podczas gwałtownego wjechania w krawężnik. Najlepiej podjechać na stację z kompresorem i dopompować koło zgodnie ze specyfikacją pojazdu. Jeżeli po krótkim czasie znów pojawi się problem, warto odwiedzić wulkanizację. Pojawienie się takiej kontrolki ostrzegawczej oznacza, że mamy awarię światła zewnętrznego. Prościej mówiąc, spaliła nam się żarówka. Należy jak najszybciej ją lub je wymienić. Kontrolka, która bardzo często się pojawia w pojazdach, to tak zwany check engine. To kontrolka pokazująca błędy zapisane w pamięci komputera pojazdu. Nie popadajmy w panikę. Jeżeli ona się zapali, może być to błahy błąd albo ostrzegający o zbliżającej się poważnej awarii. Często po wyłączeniu i włączeniu pojazdu kontrolka znika i nie należy się tym przejmować. Natomiast jeżeli będzie nadal się świecić, to może być to jeden z wielu powodów awarii silnika, na przykład nieprawidłowe działanie świec zapłonowych lub przewodów, uszkodzenie katalizatora, przepalenie cewki zapłonowej, nieprawidłowy sygnał sondy lambda i w miarę szybkiej możliwości należy odwiedzić warsztat czy serwis. Bardzo często kontrolka ta pojawia się w pojazdach wyposażonych w L P G, tak zwany ten gaz. Przyczyną może być, że instalacja uległa na przykład rozregulowaniu i źle dawkuje gaz oraz należy wymienić filtr gazu. Ta kontrolka, tak zwana śnieżynka, pojawia się, kiedy temperatura na zewnątrz pojazdu jest mniejsza lub równa cztery stopnie Celsjusza. Jeżeli kontrolka żółta pojawi się u takiego dystrybutora, to znaczy, że potocznie jedziemy na oparach. Zazwyczaj na rezerwie przejdziemy od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów. Jednym słowem trzeba odwiedzić stację benzynową. Natomiast jeżeli pojawi się taka kontrolka, żółte kółko i przerywane nawiasy, to znaczy, że klocki hamulcowe są na wykończeniu, jednym słowem się starły. Podczas hamowania można wtedy usłyszeć taki piszczący odgłos. Oczywiście można kontynuować jazdę, ale najlepiej by była to jazda w kierunku warsztatu czy serwisu.
Czerwone kontrolki, te najbardziej stresujące, co one oznaczają? Poziom oleju. Pojawienie się tej kontrolki no, nie wróży nic dobrego, oznacza niedobór oleju. Należy natychmiast zatrzymać pojazd i po ochłodzeniu silnika sprawdzić poziom oleju na wskaźniku i uzupełnić jego niedobór. Może przyczyną być również zbyt niskie ciśnienie w układzie smarowania. Podczas ponownego kontynuowania jazdy, jeżeli zapali się znów kontrolka, należy bezwzględnie zatrzymać się i wezwać pomoc drogową. Kontynuowanie jazdy grozi zatarciem silnika. Kontrolka akumulatora, co oznacza? A oznacza, że jeżeli po uruchomieniu pojazdu kontrolka nie zgaśnie lub zapali się podczas jazdy, oznacza to, że alternator nie ładuje akumulatora. Jednym słowem, jeżeli będziemy nadal kontynuować jazdę ze świecącą się tą kontrolką, po jakimś czasie samochód, najprościej mówiąc, zatrzyma się, zgaśnie. Zabraknie mu prądu. Niestety, no wtedy musimy zadzwonić po pomoc drogową. Kontrolka temperatury i poziomu płynu chłodzącego. Informuje o wzroście temperatury płynu chłodzącego lub niedoborze tego płynu. Pamiętajmy, należy niezwłocznie się zatrzymać, bo może zakończyć się zatarciem silnika. Sprawdzamy poziom płynu chłodzącego i starajmy się uzupełnić jego niedobór. Uwaga, otwieramy korek od zbiornika dopiero na tak zwanym już zimnym, odstanym silniku, w przeciwnym razie grozi to groźnym oparzeniem. Pojawienie się takiej kontrolki to znaczy, jak sama grafika nam pokazuje, pasy nie są zapięte. Najczęściej sygnał w samochodzie o niezapiętych pasach pojawia się po przekroczeniu dwudziestu kilometrów na godzinę. Jeżeli na swojej desce rozdzielczej zauważycie taką kontrolkę, czyli kontrolkę awarii poduszki powietrznej, alarmuje wręcz Was o uszkodzeniu poduszki powietrznej, co grozi, że podczas kolizji czy wypadku nie zadziała poprawnie w sytuacji bardzo niebezpiecznej. Kontrolka awarii układu hamulcowego, która może nas narazić na ogromne niebezpieczeństwo. Ta kontrolka może mówić nam o zaciągniętym hamulcu postojowym lub zbyt niskim poziomie płynu hamulcowego. Jeżeli hamulec postojowy nie jest zaciągnięty, wówczas powinniśmy sprawdzić, czy nie występuje jakiś wyciek płynu hamulcowego. Jazda bez płynu hamulcowego może przyczynić się do utraty prawidłowego uruchomienia hamulców, co rezultatem wydłuży nam drogę zatrzymania. Może to być bardzo niebezpieczne podczas jazdy. Tak kończąc, ten materiał, jak widzicie, był poświęcony najczęstszym kontrolkom pojawiającym się podczas jazdy samochodem. Te ikonki, kontrolki czy piktogramy, które sobie omówiliśmy, mogą się w jakimś minimalnym stopniu różnić w różnych markach samochodów, ale już teraz będziecie mniej zestresowani, jak zapali Wam się jakaś kontrolka, I będziecie wiedzieć mniej więcej, jak się zachować. A tymczasem wielkie dzięki, że dotrwaliście do końca. Jeżeli materiał Wam się podobał, gorąco zachęcam o kliknięcie suba i pozostawienie tej takiej motywującej łapki w górę. Dzięki za uwagę, no i trzymajcie się, cześć!